Jeśli chcesz spać całkowicie zrelaksowany i głęboko, całkowicie wypoczęty, wykonuj tę rutynę wieczorną regularnie, aby osiągnąć doskonały sen. Piękne jest to, że możesz nawet wykonywać tę rutynę w łóżku. Jedynym warunkiem jest to, że materac powinien być dość twardy. Jeśli nie, zrób je na podłodze przed łóżkiem, a potem po prostu idź do łóżka. Zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Usiądź proszę, a siedząc przyciągnij tułów do przodu. Zajmiemy się najpierw wszystkimi napięciami, które nagromadziły się w dolnej części pleców w ciągu dnia i pięknie je wyciągniemy. Za każdym wydechem idziesz trochę głębiej. Gdy poczujesz, że jest wystarczająco miejsca, przesuń się trochę do tyłu na pośladki i pochyl się do przodu. I postaraj się przede wszystkim wprowadzić coraz więcej relaksu tuż powyżej miednicy. Oddychaj spokojnie i głęboko i ciągnij się coraz bardziej do przodu. Wdychasz i podczas wydechu ciągniesz się dalej, czując, jak z tyłu coraz bardziej ustępuje. Następnie powoli wychodzisz, podpierasz się, prostujesz lewą nogę, kładziesz na niej prawą stopę. I podciągnij nogę do góry tak, że gdy podnosisz się z powrotem na ramionach, poczujesz przyjemne rozciągnięcie w prawym pośladku. Ponieważ również z pośladków powinniśmy usunąć napięcie związane ze staniem i chodzeniem w ciągu dnia, abyś mógł spokojnie i głęboko spać. Zawsze podczas wydechu unosisz się trochę wyżej ramionami. Jeśli zauważysz, że jest jeszcze więcej miejsca, po prostu cofnij się trochę, zegnij nogę trochę bardziej, lewą i wróć do góry i kontynuuj rozciąganie.
Oddychaj równomiernie i pięknie. Spróbuj wykonywać tę rutynę niemalże medytacyjnie, aby uspokoić swój umysł, aby oddech stał się powolny i głęboki. Wszystko to przyczynia się do poprawy jakości Twojego snu. Następnie powoli wychodzisz z pozycji, prostujesz prawą nogę, kładziesz lewą nogę na niej, przyciągasz prawą do góry i ponownie wchodzisz w rozciąganie. Przy każdym wydechu wchodzisz trochę głębiej. Możesz trochę obrócić głowę w lewo i w prawo, delikatnie rozluźniając kark. Następnie może zgiąć nogę jeszcze trochę bardziej i wejść ponownie. Powoli wychodź, wyprostuj prawą nogę i przejdź do pozycji na plecach. Obróć się w lewo, prawej nogi połóż na górze i delikatnie rozciągaj się w rotacji. Znowu pięknie oddychaj, opuszczaj coraz głębiej prawą rękę.
I znowu rozluźnij się i przejdź na drugą stronę, opuszczając lewe ramię. Oddychaj głęboko. I poczuj, jak rozciąganie dzięki sile grawitacji stopniowo się zwiększa. I poczuj, jak rozciąganie dzięki sile grawitacji stopniowo się zwiększa. Spróbuj zawsze oddychać głębiej i wolniej. Następnie obróć się na brzuch i unieś prawą rękę lekko do góry. Wyciągnij lewą nogę, przyciągnij prawą i delikatnie przejdź na boczną, stabilną pozycję. I unieś lewe ramię tylko tak wysoko, jak prawe ramię wytrzyma, aby poczuć wyraźne rozciągnięcie, ale jednocześnie zachować napięcie w górnej części ciała. Lewa ręka i lewa noga delikatnie zwiększają rozciąganie, aby było odprężające i przygotowujące do snu.
Teraz usuwamy napięcie pracy z prawego ramienia, które pojawiło się w ciągu dnia, pracując z myszką i klawiaturą, cokolwiek robisz. Zawsze delikatnie zwiększaj podczas każdego wydechu. I powoli wróć, weź prawą rękę, wyprostuj lewą rękę pod tym samym kątem, prawą nogę w prawo, lewą nogę w lewo i wróć z powrotem na bok. I lewej obręczy barkowej dzięki obrotowi w prawo daj tyle rozciągania, aby mogła dobrze ustąpić, ale żeby wszystko odbywało się w sposób relaksujący. Zawsze łącz oddychanie z rozciąganiem, zwiększając napięcie podczas wydechu.
A potem powoli wyjdź z pozycji i teraz weź książki lub ratownika pleców i ułóż je w taki sposób, abyś był na odpowiedniej wysokości, niezależnie od tego, co używasz. I usiądź na tym tak, aby nogi były zgięte, a teraz z zgiętymi nogami możesz ładnie przechylić miednicę, cofając pępek. I w ten sposób usuwamy teraz cały stres z siedzenia i chodzenia z przodu powięzi i mięśni. Powoli i delikatnie pozwól sobie coraz bardziej zanurzyć się. Proszę, napisz nam po kilku dniach stosowania tej rutyny komentarz, jak poprawiła się jakość Twojego snu i czy w ogóle. Bardzo nas to interesuje. I wchodź coraz bardziej pięknie w rozciąganie.